Może tamte?
O, to jest właśnie to, którym mamy się dzisiaj zająć.
Siemanko, sobotni, już nie taki poranku. Siemanko Peter.
Siemanko. Siemanko.
Siemanko widzowie. Witam wszystkich w nowym odcinku, w którym zajmiemy się pielęgnacją tego drzewa. Po prostu usuniemy suche gałęzie, żeby nie zagrażały grzybiorzom, jak będą zbierać grzyby.
I zrobimy to w taki sposób, żeby w ogóle nie było widać, że byliśmy na tym drzewie.
I bez użycia piły.
Naturalnie.
Zrobimy to jak wiatr.
Tak.
Wiejemy.
Zaraz ci pokażę. Mamy to!
Pusz!
Haha, idealnie.
Idealnie.
No.
Za pierwszym razem, nie?
No. Idealnie. No przede wszystkim to jest stary ten absorber, nie?
Mhm.
No to mamy względnie bezpiecznie.
Kozak. Posusz usunięty, ja?
Taki zagrażający usunięty, a taki trwały zostawiony.
Dobra. To teraz ja mogę włazić, nie? Ty żeś połomał te drzewo.
Damy ci na 3.
I co? I można sobie na tym podchodzić do góry i bez przepinania zjeżdżać.
Tak.
Uwaga, będzie skok. No i tak działa. I tak działa. Fajne. Ile to kosztuje?
$350.
$350.
Plus cło, plus przesyłka.
Aha, no to dość tak konkretnie.
Yeah!
No to urządzenie jest super, świetna sprawa. Jakby bardzo niepewnie się na tym czuję jeszcze. Najlepsze i najciekawsze jest w tym to, że właśnie możesz puścić od razu i o tym zapomnieć. Nie musisz nic tu blokować, ani ten. Fajne do takiego szybkiego właśnie skakania po drzewie, nie?
No to jest kurde wypas. Szybko, łatwo można feeling na tym złapać, nie? Takie czucie tej liny.
No. 14 metrów. Więcej. I robię tak.
<laughs> Ekstra. Ekstra.
Dobrze.
I jeszcze jeden. Pyk.
Dobrze to robię.
Powiem ci, że idealnie.
Dobrze to arborystyka robię.
Chłopie, to jest...
Dobra, lecę, bo chcę.
Jedziesz.
O kurwa, tak nie rób.
Nie?
Bo kostkę zwichniesz i będzie po pielęgnacji.
No dobra. O! Ja pierdolę. Raz, dwa, trzy! Dwa. Raz, dwa, trzy. Super! Jaką to ma wytrzymałość, to jest niemożliwe.
No, widzisz, nie? Kurde, to jest... To tam będzie, to jak nie złamiemy tego, to będzie leżeć stać tak jeszcze 50 lat.
To utrzymuje mój ciężar niemal.
No, to zaraz jebnie, nie? Ale...
Czaisz, jakbyś tak wszedł bez asekuracji. Uff.
No parę razy będzie sztos.
Super zabawa, niesamowite emocje, niepowtarzalne przeżycie, niebywały sprzęt Piotra Konarskiego, za któremu dziękuję i za opiekę nade mną. Pozdro. Pozdro! Do zaworka, nie?
Już. Ciekawe, czy są takie kawiarki nakręcane na to. Na MSR-a. To może zamknę, to zacznie bulkać zaraz. O, jest. Dobra, to całe.
Mam tylko.
Dobra.
Dobra, styka.
Czekaj. Proszę. Styknie. No. Lawa.
A właśnie, rabat. Kod rabatowy. Mam do was kota rabatowego na kawa, yerba i różne akcesoria. Tu piszę, jaki jest ten kod rabatowy i jest ważny tylko do jutra, jak coś. Zdrówko.
Powiedzmy coś mądrego do kamery. Powiedzmy, jak już nagrywamy.
Tak, tak, tak.
Jak to jest? Jak to jest z tym sprzętem i...
Bardzo szybko załapałeś ten przyrząd. To jest moment, nie?
No, on jest taki, powiem ci, banotoodporny, nie?
Szybko zleciały te 2 lata, nie?
Mhm.
Kuś.
Właśnie, bo my się znamy już 2 lata. Mniej więcej 2 lata temu pierwszy raz na drzewo my wleźli, nie?
No.
Też na dąb.
Też na dąb, tylko że w innym...
Bliżej Śląska, nie?
Tak, tak.
Wiesz, o czym myślałem, jak ostatnio nagrywałem odcinek o soku z brzozy?
O czym myślałeś?
O tobie.
<laughs> Myślałeś o tym wtedy, kiedy robiłeś nacięcie na pniu.
I no tak.
<laughs> To.
No tak, bo wiem, jak ty, co ty o tym, jak to jest, nie? Co myślisz o zbieraniu soku z brzozy?
Ja myślę, że z tym sokiem to jest fajna sprawa.
Że, no,
Myślę, że warto to zbierać. Natomiast fajnie to robić z gałęzi, nie?
z gałęzi lepiej.
Pewnie. Zresztą ten smak nawet jest taki bardziej z gałęzi.
Jest słodszy z gałęzi.
No.
Czyli lepiej ściąć mało gałązka i podwiesić butelka, niż wiercić w pniu.
Pewnie. Tak, to w ogóle jest wtedy nieinwazyjne zupełnie, nie? Bo gałązka...
Mniej inwazyjne jest, nie?
Tak, tak. A to...
Piotrek, a czemu ty w uprzęży sportowej jesteś, jak to jest? Ty jesteś arborysta albo nie?
Ja dzisiaj rekreacyjnie.
A.
Rekreacyjnie dzisiaj się tak powspinałem, słuchaj. Ty tutaj dzisiaj ściągałeś susz.
No bo widzisz, ja mam uprząż arborystyczną, nie?
No.
No.
Także dzisiaj na zakładkę pracowaliśmy.
Tak.
No, taka piękna uprząż. Także do wspinaczek rekreacyjnych nie trzeba mieć uprzęży za 2 koła, nie?
Ani kart pamięci CF Express typ A za 2 koła też nie trzeba mieć do rekreacyjnych głupich filmików na YouTube'a. Tylko ja muszę tam, nie?
No.
Sobie skoczy. Super zabawa. Także dziękuję za wytrwanie do końca i...
Pozdro.